Sign here, please. Commit it to memory. Make yourselves at home. Shadow Raven. Hey! Huh. Huh. Yeah. Speed of light. Nowhere to hide.
Keqing to jedna z tych postaci, która dostała drugie życie po wyjściu Dendro. Jest to już znane zjawisko, w którym jakaś postać odstaje od innych w większości przypadków, ale kiedy połączymy ją z Dendro, zaczyna świecić. Dzięki temu Keqing jest rzeczywiście mocną postacią i na pewno jest jedną z lepszych wśród postaci standardowych. Może ona nam zapewnić zaskakująco wysokie obrażenia i bardzo prosty playstyle. Dzięki temu według mnie jest ona wręcz idealna dla nowszych graczy. Hej, z tej strony Chukel i witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj sobie weźmiemy na stół ulubienicę fanów Elektro, Keqing. Jeśli wam się spodoba, możecie zostawić like, sobie i komentarz, a teraz, bez dłuższego przedłużania, zapraszam do filmu. Keqing to oczywiście Elektro Main D P S władający mieczem. Skaluje się ona raczej podobnie do typowych main D P S-ów, a jej główne źródło obrażeń to charge ataki. Teraz przejdźmy do te bardziej szczegółowego opisu jej talentów. Zacznijmy od tego pierwszego. W normalnych atakach Keqing wykona sekwencję pięciu cięć, przy czym te ostatnie mocno popchnie nas do przodu. Charge atak zje nam trochę staminy i wykona mocniejszy atak, który odepchnie nas do tyłu. Warto dodać, że charge atak Keqing zabiera dosyć dużo staminy. Kliknięcie Elemental Skilla wywróci przed nas znak, ale jeśli przytrzymamy tę umiejętność, będziemy mogli przycelować i wybrać, do którego miejsca go wrzucimy. Jeśli trafimy w przeciwnika, zada to obrażenia elektro, ale kiedy nasz znak jest na polu bitwy, możemy zrobić trzy rzeczy. Jeśli użyjemy charge ataku, ten wybuchnie, zadając elektro obrażenia w mniejszym obszarze. Jeśli użyjemy Elemental Skilla, przeteleportujemy się do tego znaku, wykonując atak przed nami. No i możemy nic nie robić z tym znakiem i poczekać, aż sam zniknie, ale nie ma w tym większego celu. Opcja, której będziemy używać grając Keqing, to teleportacja do znaku. Głównie idzie to za pasywą, o której powiemy zaraz, ale używanie charge ataku ze znakiem jest praktycznie nigdy nie używane i możecie zapomnieć o tej funkcji. Na tej postaci będziemy chcieli po prostu klikać Elemental Skilla dwa razy, jak najszybciej się da. Ale potem mamy jeszcze Bursta. Stworzy on specjalną strefę, w której Keqing będzie robić cięcia, zadając przy tym obrażenia elektro. Ostatnie cięcie w tym ataku będzie wzmocnione i zada nawet dużo obrażeń. Pierwsza pasywa tak naprawdę tworzy cały sens tej postaci i wyjaśnia, czemu chcemy dashować po znaku zamiast używać charge ataku. Kiedy użyjemy naszego Elemental Skilla drugi raz, Keqing dostanie Electro Infusion na pięć sekund, czyli prościej mówiąc, będzie zadawać elektro z normalnych ataków. Jej druga pasywa da nam piętnaście procent crit rate'a i piętnaście procent Energy Charge'a na osiem sekund po tym, jak użyjemy naszego bursta. Jest to naprawdę bardzo przyjemny buff i dzięki niemu będziemy szybciej odzyskiwać energię na naszego bursta, przez co będziemy mogli go używać dosyć często. Dzięki jej ostatniemu talentowi Keqing będzie szybciej kończyła ekspedycję w Liyue.
Teraz, kiedy znamy już talenty Keqing, możemy pomówić o tym, jak się nią gra. Nasza główna sekwencja będzie polegała na użyciu Elemental Skilla dwa razy i charge'owaniu, ile wlezie. Jeśli macie naładowanego bursta i chcecie go użyć, to zróbcie to w ten sposób. Użyjcie swojego skilla, ale nie teleportujcie się do niego. Kiedy przywołacie znak, użyjcie swojego bursta i dopiero wtedy użyjcie drugi raz skilla, nakładając na swoje ataki elektro. Możecie zapytać, czemu tak się robi i czy nie lepiej użyć bursta i dopiero wtedy dwa razy skilla. Jeśli tak robicie, albo byście tak robili, to zauważcie jedną znaczącą mechanikę. Jeśli użyjemy skilla dwa razy bezpośrednio po sobie, będzie on mieć siedem sekund cooldownu. Ale jeśli użyjemy skilla, odczekamy kilka sekund i wtedy naciśniemy skilla drugi raz, cooldown będzie zmniejszony. Wiecie dlaczego? Czas odnawiania naszego elemental skilla zaczyna odliczanie od momentu pierwszego jego użycia, więc kiedy nasz znak jest na mapie, już zmniejsza się jego cooldown. Dlatego chcemy robić sekwencję: pierwszy skill, burst, drugi skill. Dzięki temu zaoszczędzimy dużo czasu i nie będziemy musieli czekać na cooldown naszego skilla. Tak naprawdę to jak użyjemy skilla drugi raz po burście, już prawie skończy się nam nim cooldown. Jest to o wiele efektywniejsze niż czekanie tych siedmiu sekund, aby ulepszyć nasze ataki. Kolejny trik na Keqing, który warto znać, to specjalna sekwencja na brak staminy. Przez to, że Keqing opiera się na swoich mocnych charge atakach, będzie ona szybko zużywała swoją staminę. Dla sytuacji, w których mamy ją na wykończeniu, możemy użyć specjalnej sekwencji ataków, która różni się od tej typowej nawalanki charge atakami. W takich momentach zamiast ciągle charge'ować, możemy trochę wyluzować i wykonać cztery normalne ataki i dopiero wtedy użyć charge'a. Zje to o wiele mniej staminy, a też zada trochę obrażeń. Przy tej technice nigdy nie skończy się nam stamina, ale warto dodać, że nie bije on tyle, ile normalna nawalanka charge atakami. Jeśli możecie, używajcie tej typowej sekwencji z charge'ami. Normalnych ataków używajcie tylko w sytuacjach, kiedy już bardzo brakuje wam staminy, ale najczęściej zamiast tego lepiej już po prostu zmienić postać, odnowić cooldowny na supportach i wrócić na Keqing już z pełną staminą. Kolejna rzecz warta wspomnienia to to, że jej charge ataki odpychają nas od przeciwników. Lekarstwo na to odpychanie to nasz dash ze skilla. Dzięki niemu, nawet jeśli odrzucimy przeciwników od siebie, możemy szybko do nich podbić teleportacją ze skilla. Ale jeśli irytuje was ten odrzut i nie możecie używać skilla, zawsze zamiast charge ataków możecie użyć tej wcześniej wspomnianej alternatywnej sekwencji. W mojej opinii Keqing jest bardzo dynamicznym main D P S-em. Grając nią zawsze będzie się coś dziać. Jeśli nie będziemy nawalać charge atakami, to będziemy setupować supportów, aby zaraz wrócić do nawalania charge'ami. Ale Keqing zawsze kręci się wokół jej cooldownu na skillu, więc kiedy go mamy, chcemy być na innych postaciach i odnawiać buffy, jak chociażby wzmocnienia Kazuhy czy Sucrose, lub przywoływać Oza i tak dalej. Jest ona przeciwieństwem takiego Neuvilletta, przy którym wystarczy użyć charge'a i pójść spać.
Teraz, kiedy zgłębiliśmy techniki jej talentów i playstylu, czas na konstelacje. Nie będę się o nich za bardzo rozgadywał, bo jednak jest to postać ze standardu. Ale opowiem o nich w razie, jakbyście chcieli po nią rolować na następnym Chronicled Wishu. A nawet jeśli dostaniecie jej konstelację na standardzie lub wygrywacie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, warto wiedzieć, co one robią. Jej C jeden jest trochę słabe. Jedyne, co one robi, to daje więcej obrażeń z ataku wykonanego po teleportacji. Zwiększy to nasze obrażenia bardzo nieznacznie. Za to C dwa jest już trochę ciekawsze. Kiedy nasze normalne lub ładowane ataki uderzą przeciwnika z elektro na sobie, mamy szansę na zregenerowanie energii. Przez to, że Keqing już sama w sobie ma bardzo taniego bursta, ta konstelacja tylko trochę może nam pomóc. Robi ona większą różnicę dopiero wtedy, kiedy gramy nią z energiożernymi postaciami. C trzy zwiększa poziom jej bursta, co na pewno zwiększy nasze obrażenia. C cztery to tak naprawdę pierwsza konstelacja, która rzeczywiście daje nam coś znaczącego. Kiedy zaktywujemy reakcję związaną z Hydro, zwiększy się nasz atak o dwadzieścia pięć procent. Jest to bardzo prosta do zrozumienia i zarazem bardzo mocna konstelacja. Reakcję będziemy aktywować niemal non-stop, więc prowokowanie tej konstelacji jest żadnym wysiłkiem. C pięć zwiększa poziom naszego Elemental Skilla. C sześć według mnie jest słabe. Samo w sobie jest całkiem niezłe, ale i w tym jest problem. Jest tylko niezłe, kiedy jest to jej ostatnia konstelacja. Da nam ona dodatkowe dwadzieścia cztery procent Electro Damage bonusa, jeśli spełnimy wszystkie warunki, czyli użyjemy każdego naszego ataku. Na C sześć jest to strasznie słaby buff, ale żebyście mnie źle nie zrozumieli, ta konstelacja nadal daje fajnie zwiększone obrażenia, ale w porównaniu z C sześć innych pięciogwiazdkowych postaci, ta wygląda niesamowicie miernie. Podsumowując, konstelacje Keqing są słabe. Pierwsza, bardziej odczuwalna zmiana jest dopiero na C cztery, więc zamiast wishować po jej konstelację, lepiej zainwestować w jakąś dobrą pięciogwiazdkową broń. Ale możecie zapytać, w jakie bronie inwestować. W tym segmencie odpowiem wam na to pytanie. Keqing niestety nie ma własnej dedykowanej broni, więc będziemy korzystać z innych serii. Dwie najlepsze bronie to Primordial Jade Cutter i Mistsplitter Reforged. Są one bardzo porównywalne do siebie. Obie bardzo fajnie poradzą sobie na tej postaci i nieźle zwiększą obrażenia naszej Keqing. Jeśli miałbym wybierać jedną broń, to wydaje mi się, że Mist Splitter mógłby być troszeczkę lepszy przez swoją pasywę. Ale za to Jade Cutter daje nam chore czterdzieści cztery procent hit rate'a, więc te dwie bronie są mniej więcej na równi. Trzecia najlepsza pięciogwiazdkowa broń to dedykowany miecz Ayato, Haran Geppaku Futsu. Może i lekko odstaje od dwóch wcześniejszych broni, ale nadal jest świetnym wyborem. Jeśli szukacie jakichś czterogwiazdkowych alternatyw, świetnym wyborem byłby Lion's Roar. Zwiększy on nam atak w main stacie, a pasywa także fajnie zboostuje nasze obrażenia, szczególnie na R pięć. Duży plus Lion's Roara to jego uniwersalność. Można go używać w każdej drużynie i nie będziemy musieli zmieniać broni dla Keqing za każdym razem, kiedy zmieniamy dla niej team.
Oczywiście kupujący Battle Passa mogą też pokusić się o Black Sworda. Zaskakująco trzygwiazdkowa broń Harbinger of Dawn poradzi sobie serio nieźle. Zapewni ona nam spoko statystyki w postaci crit damage'u z maina i crit rate'a z pasywy. Używając trzygwiazdkowej broni bądźcie pewni, żeby ulepszyć ją na R pięć. Jest to kluczowe, bo bez tego może ona trochę odstawać, ale nie powinno to być trudne przez niską rzadkość tej broni. Haczyk w chodzie jest taki, że musimy ciągle spełniać warunki jego pasywki. Bez tego ta broń będzie tragiczna. Po prostu musimy używać mocnego shieldera, aby utrzymać naszą Keqing powyżej dziewięćdziesięciu procent H P, aby dostawać zwiększonego crit rate'a. Coś za coś. Używając trzygwiazdkowej broni, liczy się też z tym, że ma ona mniej bazowego ataku niż te czterogwiazdkowe. Jeśli gracie Keqing pod Aggravate'a, dobrymi opcjami będzie też Iron Sting czy eventowa broń Toukabou Shigure. Podsumowując, najlepszymi brońmi zdecydowanie są Primordial Jade Cutter i Mistsplitter Reforged. Trzecia mocna opcja to Haran Geppaku Futsu. Z czterogwiazdkowych możecie użyć bardzo uniwersalnego Lion's Roara czy Battle Passowego Black Sworda. Jeśli gracie pod Aggravate, dobrą opcją będzie darmowy Iron Sting czy eventowa broń z trzy kropka trzy. Warto też rozważyć używanie broni Harbinger of Dawn. Da nam ona fajne statystyki, co może uzupełnić nasze artefakty, jeśli mamy w nich za mało krytów. O nich sobie teraz powiemy, ale przedtem podam wam priorytety i co powinniście budować na, na jakim pisie. Keqing jest najbardziej typowym main D P S-em, jeśli chodzi o statystyki. Najważniejsze będą na niej kryty, potem atak procentowy i na końcu Elemental Mastery. Jeśli chodzi o kolejność levelowania talentów, najpierw są normalne ataki, a potem mniej więcej na równi burst i skill. Na sancach będziemy chcieli mieć atak procentowy albo ewentualnie Elemental Mastery, jeśli gramy pod Aggravate'a. Goblet to Electro Damage bonus, a na koronce chcemy mieć kryty. Najlepszy set dla Keqing to four piece Thundering Fury. W two-piece da nam on trochę Electro Damage'a. four piece zwiększy nasze obrażenia z reakcji i zmniejszy cooldown na Elemental Skillu, jeśli tworzymy reakcję związaną z Elektro. Jest to kluczowe dla Keqing, ponieważ jej obrażenia często zależą od tego, czy mamy gotowego skilla. Ten set zmniejsza nasz cooldown na nim, więc jest to świetna pasywa dla naszej postaci. W dodatku możecie bardzo łatwo farmić ten set, ponieważ jest on dostępny w Strongboxie. Druga opcja to set, który dropi z tego samego domaina co poprzedni. Thunder Shooter też jest dobrym wyborem. Two-piece zwiększy nam Electro Resistance o czterdzieści procent, co jest raczej słabe, ale four piece zwiększy nasze obrażenia zadawane przeciwnikom z Elektro na sobie. Grając Keqing, te kryterium będzie spełniane prawie cały czas, więc często będziemy zadawać te trzydzieści pięć procent więcej obrażeń. Niby możecie zbudować te four piece Gilded Dreams, ale ten set działa tylko do teamu Aggravate, a i tak w tym scenariuszu będzie gorszy niż Thundering Fury. Jeśli macie jakieś dobre pisy z tego setu, to możecie sobie go zbudować, ale overall poprzednie sety najczęściej lepiej sobie poradzą. Zawsze możecie zbudować jakąś mieszankę two-piece'ów, na przykład atak procentowy, Electro Damage Bonus, albo Elemental Mastery, Electro Damage Bonus, albo atak procentowy, Elemental Mastery.
Ostatni segment będzie o drużynach. Keqing ma raczej tylko jedną drużynę, która jest dla niej najlepsza, ale poza nią nadal jest kilka alternatyw. Oczywiście reakcja, w której Keqing będzie świetna, to Aggravate. Przy tej postaci będziemy prowokować tą reakcję bardzo często, czego skutkiem będą bardzo wysokie obrażenia. Formuła na drużynę z tą reakcją to Keqing, jakiś Electro Sub D P S, który nałoży ten żywioł off-field, jakaś postać Dendro, która nałoży Dendro off-field oraz Anemo Support, który zbuffuje nasze Elemental Mastery. Jako ostatnią postać możecie też wsadzić jakiegoś shieldera, jeśli macie problem z dodżowaniem. Najpopularniejsza drużyna to chyba Keqing, Fischl, Collei i Kazuha. Fischl bardzo dobrze nałoży Electro off-field, przy czym zada wysokie obrażenia, regenerując energię. Collei to idealny support, który zwiększy nam obrażenia z Aggravate'a i podwyższy nam Elemental Mastery. A Kazuha oczywiście bardzo mocno zwiększy nasze obrażenia. Zamiast Fischl możecie użyć Beidou czy Kuki Shinobu. Zamiast Collei opcją będzie Dendro Traveler czy Nahida, a za Kazuhę możecie użyć Sucrose, Sayu czy Zhongliego dla tarczy. Warto dodać, że jeśli gramy Keqing z Nahidą, to Anemo Support nie będzie najlepszym pomysłem, ponieważ ciężko będzie nam swirlować Elektro. Ta drużyna zdecydowanie będzie dla niej najlepsza i mocno odlatuje w porównaniu do innych, które nie są już aż tak mocne. Ale jeśli z jakiegoś powodu nie chcecie grać Dendro, to opcją jest też Keqing pod Electro Charge'a. Przykładowy zestaw to Keqing, Xingqiu, Fischl i Kazuha. Zamiast Xingqiu możecie użyć Yelan, a zamiast Fischl Beidou. Zamienniki dla Kazuhy są takie same jak w poprzednim teamie, z dodatkiem, że możecie też tutaj grać Bennetta. Druga drużyna pod Electro Charge'a jest bardziej off-fieldowa i w niej Keqing będzie przez dłuższy czas aktywną postacią. Jest to Keqing, Fischl, Kokomi i Kazuha. Ten team jest używany głównie w momentach, kiedy Xingqiu jest używany w innym teamie, a nie macie Yelan. Kokomi spełni zadanie tych postaci, nakładając Hydro Off-Field i przy okazji nas lecząc. Fontaine nam bardzo namieszało, więc muszę wspomnieć o wariancie Keqing z Furiną. Oczywiście w tej drużynie na Keqing mocno wskazane jest używanie setu Marechaussee Huntera. Taka drużyna składa się z dwóch głównych postaci, czyli Keqing i Furiny, w parze z jakimś Dendro Sub D P S-em i healerem. Przykład to Keqing, Furina, Nahida, Baizhu. Zamiast Nahidy możemy użyć Collei czy Dendro Travelera. Ja osobiście gram Keqing w drużynie z Nahidą, Fischl oraz Kirarą. Może i nie wpasowuje się on w żaden z wymienionych teamów, ale na pewno jest on funkcjonalny i także zadaje fajne obrażenia. W dodatku ma on w sobie postaci, które lubię, więc dla mnie to też jest ważne. I to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajkę i suba. Napiszcie, co sądzicie o Keqing i czy może planujecie ją zbudować. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia na temat tej postaci, koniecznie dajcie o tym znać. Może macie coś do dodania lub o czymś zapomniałem. Doceniam takie komentarze, więc jeśli chodzi wam coś po głowie, to napiszcie o tym w komentarz. Wspomnę jeszcze o swoim Twitterze. Wrzucam tam różne wpisy czy update'y do tego, co się dzieje na kanale, więc nie zapomnijcie zostawić tam followa, link w opisie. Dzięki, że oglądaliście do końca. Jeśli lubicie moje poradniki, możecie sprawdzić playlistę, która pojawi się na ekranie końcowym. Do następnego filmu i cześć!